Hejka, jest prawie 10, my wstaliśmy. Mieliśmy co prawda wstać trochę wcześniej, ale jakoś nam się nie chciało. Ja trochę nie mogłam zasnąć, więc późno zasnęliśmy. No ale spało się w zasadzie dobrze. Nie wiem, jak to by się spało.
Bardzo dobrze.
Było, znaczy mnie raz obudził chłód, ale to tak bardziej w głowę. Tam, gdzie miałam śpiwór, to było mi ciepło. No ale było naprawdę akceptowalnie, także fajnie. Dzisiaj, jak widzicie, pogoda piękna.
Tak, super w ogóle.
Gorąco.
Właśnie, topimy się.
Ale chwila, chwila, zaraz pojedziemy nad morze i jestem przekonana, że znowu będzie jak zimno.
No liczmy, że nie.
Ja myślę, że tak, więc już naszykowałam dżinsy, zaraz naszykuję sobie dwie bluzy, bo coś mi się wydaje, że tutaj jest fajnie, powiewa taki lekki wietrzyk, taki chłodniejszy, właśnie tak robi, że jest przyjemnie, ale tam mi się wydaje, że to nie będzie lekki, przyjemny wietrzyk, lekko ochładzający, tylko to znowu będzie zimny, po prostu arktyczny wiatr, tak jak wczoraj. Także ja już się nie dam zwieść tej pogodzie. A jesteśmy tylko 3 km od morza, ale mówię wam, że tak będzie. No dobra, to my...
Jeszcze powiedz może, jak się sprawdziła platforma, czy czułaś jakieś te, że nierówno leżałaś albo...
Platforma ogólnie dobrze, tylko spadałam trochę tak do przodu. Ale to też może dlatego, że ja nie miałam nic podłożone pod głową.
A ja plecak sobie podłożyłem, żeby przedłużyć sobie platformę.
I nie spadałeś?
Nie, było mi idealnie jak na łóżku.
No Tomek nie spadał, ja trochę spadałam, ale ogólnie spoko, no.
No kwestia wprawy.
Także fajnie. Dobra, to my się zbieramy, tu też Tomek zaczyna to chować. I dzisiaj prawdopodobnie przemieszczamy się w inne miejsce, na którym być może zostaniemy już do końca naszej majówki, żeby już się nie przenosić i nie składać tego wszystkiego. No ale to jeszcze wszystko zobaczymy. My już spakowani, zostawiamy nasze piękne miejsce, jedziemy do Rewala dzisiaj. Jeszcze wyszłam tylko sprawdzić samochodu, czy nic nie zostawiliśmy, także sprawdzam i jedziemy. Wygląda na to, że nic nie zostawiliśmy, także już jesteśmy w samochodzie i ruszamy.
A w ogóle chciałem wam powiedzieć, bo tak mi się przypomniało, że mieliśmy przygodę w nocy. Otóż dopiero co się położyliśmy spać, to, no nie wiem, po jakichś 30 sekundach, może po minucie, alarm zaczął wyć w samochodzie. Myślimy sobie, a co tu się dzieje? Szybko za kluczyk, nie wiadomo gdzie on leży, w sumie na półeczce był, ale wiecie, takie poderwanie się, no jest dość takie histeryczne, wiadomo co, gdzie i jak. Potem który guzik nacisnąć, no ale dobra, po chwili się opanowałem już i wyłączyłem ten alarm i przypomniało mi się, że tutaj...
To nie wyglądało aż tak dramatycznie, jak Tomek opowiada, ale dobra.
Nie no, w moich oczach tak wewnętrznie byłem.
No po prostu alarm się włączył i nie wiedzieliśmy, co się dzieje.
No i tutaj, w tym miejscu znajduje się taki guziczek od wyłączenia alarmu. Ten guziczek jest po to, aby no, wyłączyć te czujniki wewnątrz samochodu, aby po prostu nie był ten alarm na przykład na promie, albo tak jak my śpimy, no to dobrze, że taki wyłącznik jest.
Po prostu o tym zapomnieliśmy, że może się włączyć alarm.
Tak, dokładnie. Dokładnie tak. No i teraz jeszcze w sumie druga sprawa, o której miałem wspomnieć. Rano o 9 godzinie mieliśmy 21 stopni, a teraz mamy 25, więc jest tak.
Jest 12:30.
A wczoraj było 14 o 17.
I teraz zobaczymy, ile będzie nad morzem.
Tak. Ojej, trochę prześwietlone, ale Ula Malowała pazurki.
Tak, bo trochę mi ten lakier odprysnął, ale w zasadzie nie trzyma się źle, więc sobie poprawię. To akurat mi znowu przeschnął przez drogę.
Tak, 40 minut mamy do celu. Pojedziemy z powrotem do Rewala. Tam spotykamy się z rodzinką. No i droga ponownie jest taka betonowa. Mnie to dziwiło, skąd taki ruch przy tej naszej miejscówce, no bo trochę tych samochodów się kręciło. Myślałem, że to będzie bezludzie. A okazuje się, że no spokojnie kilka samochodów na godzinę się porusza tędy. No a teraz jedziemy nad morze i jak widać popularne te betonowe drogi tutaj są. Niby to nic szczególnego, aczkolwiek taka mała aktualizacja drogi z tej betonowej trasy mamy taką szutróweczkę, więc w sumie nie bez powodu będziemy jechać 40 minut do Rewala. Ale czemu to jest najszybsza trasa? Czy ta główna do Rewala jest już tak zakorkowana, że głowa mała? Czy coś nie pykło? No i posłuchajcie, tutaj jest lato, prawie 26 stopni.
Tak. <laughs> Dzisiaj w ogóle odmiana, 2 razy cieplej.
Tak, nie wiadomo o co chodziło wczoraj, no bo 13 stopni czy tam 12,5, no to jest naprawdę mega różnica.
Tak. Różnica.
Wczoraj ziąb jak w jakiejś zimie, a tutaj lato.
No.
Dobra, idziemy na plażę. I doszliśmy na taras widokowy w Rewalu. Tutaj jest wejście 24, ale już przy samym morzu czuć powiew zimna. No nie jest tak jak wczoraj, ale też nie jest ten ukrop, jaki mieliśmy zaledwie kilka metrów. No, jest przyjemnie, tak, ale czuć ten powiew rzeźkości.
Ale no jest przyjemnie. Tak, ale...
No i jesteśmy nad morzem, dosłownie.
Zrobiliśmy przed chwilą test wody. Jest po prostu lodowata. Wykręca kostki. Mega zimna. Aż normalnie bolą kostki.
Wykręca, nie?
No.
No.
Pogoda ładna, woda lodowata, wiatr trochę chłodny, ale nie jest źle.
Tak. Nie narzekamy. Dzisiaj to jest przyjemnie w porównaniu ze wczorajszym dniem.
Tak.
Wyszliśmy teraz na spacer. Na początku idziemy wzdłuż morza do Trzęsacza, a potem górą, klifem w drogę powrotną. No, woda jest dość zimna jeszcze, ale i tak jest przyjemnie. Tutaj takie kutry rybackie mamy po lewej stronie. Jak tam Ula? Zadowolona jesteś ze spacerku wstępnie?
Tak, fajnie, jak się będzie szło, to będzie cieplej. Ale ogólnie nie jest źle.
Idąc na zachód od Rewala, tym wybrzeżem jak widzieliście, w końcu doszliśmy do takiej pustej i szerokiej plaży. Fajnie to się prezentuje. Taki nieskażony piasek jest miejscami, gdzie nikt jeszcze stopą nic nie odcisnął. Co robicie? Co zbieracie?
Muszelki na zamek.
No i tu już doszliśmy w takie miejsce, gdzie praktycznie nikogo nie ma, jakieś pojedyncze osoby. Jest bardzo fajnie, szeroko. Piaseczek taki jak mąka. Nawet żadnych śladów nie ma. Także bardzo przyjemnie.
No i mamy wiatr w plecy, więc no przyjemnie się idzie, prawda?
No, zawsze, zawsze trochę lepiej. No i doszliśmy do ruin kościoła, tam widać je na górze, na klifie. Zaraz sobie wejdziemy na tą platformę, żeby zobaczyć je z bliska i będziemy sobie już wracać górą, tamtą ścieżką taką leśną.
A mi wydaje się, że ten klif kiedyś się kończył tak jak ta platforma się kończy. Po prostu ten kościół był tak daleko wysunięty, a teraz o tyle się, no plaża przesunęła i jest taka głęboka.
No dobra, to idziemy. Pewnie będziemy musieli wnieść pieska po tych schodach, bo coś czuję, że są takie niepełne, no ale zobaczymy. To ruszamy.
Chodź, Czoko, chodź.
Czoko daje radę, schody są takie, no niepełne, ale nie są złe.
Na tym folwarku, na którym spaliśmy, gdzie były ażurowe schody, już się zaklimatyzował.
Tak, tam było w ogóle najgorzej dla niego. Tutaj jest okej.
I zobaczcie, tutaj jest replika tego kościoła i tylko jedna ze ścian została, a to wszystko tutaj zostało po prostu wciągnięte do morza. Wydaje mi się, że ten kawałek ściany został. Chyba tak. I tego frontu nie ma. I to wszystko poszło do morza. Pokaż.
Tak wygląda odtąd dotąd chyba.
No tak, tak. A, i zobacz, i to jest to samo, co tutaj.
Ano?
Widzisz? Czyli do tego miejsca jest. Czyli to zostało. A na górze idziemy sobie klifem, a po lewej stronie piękny widok na morze. Ogólnie ta ścieżka jest jak jeden wielki taras widokowy. Oby się teraz ziemia nie osunęła. Widać, że potrafi.
No i schodzimy już z powrotem na plażę z tego klifu. Znowu zaraz będzie zimniej, ale już posiedzimy sobie w jednym miejscu. Jak usiądziemy, to może nie będzie aż tak tego wiatru czuć, także idziemy.
No dzisiaj zdecydowanie cieplej. Jak widzicie, jest godzina 18 i 21 stopni. A wczoraj było no tak około 12-13, więc potężna różnica. Idziemy z przedłużaczami przymierzyć się, czy starczy nam prądu, bo mamy bardzo fajne miejsce na kempingu. Tutaj mamy skrzynkę, a już wam pokazuję miejsce. Zaraz zmierzymy odległość, ale na początku chodźcie zobaczyć, jak to by wyglądało. To by było to nasze miejsce z takim widoczkiem. No mi się tu bardzo podoba, więc mam nadzieję, że prądu starczy. Według naszych wyliczeń starczy nam przedłużacza, zatem jadę na nasze miejsce. Z ostatnich kadrów widzieliście, jak podjeżdżam na naszą miejscówkę. No i w sumie na tym się skończyło, ponieważ musieliśmy szybko po prostu się tutaj rozbić, przygotować. No i tak się zeszło, że mamy teraz którą?
Północ.
Za 2 minuty północ.
No tak, to był kolejny intensywny dzień na naszej majówce, ale kolejny bardzo fajny i udany. Pokażemy Wam jutro kemping, pokażemy Wam naszą miejscówkę, a dzisiaj już, jak widzicie, leżymy w naszym camper Scoucie.
Tak, możemy jedynie wam teraz wkleić jakieś zdjęcia, jakie mieliśmy z tej miejscówki, jaki zachód słońca nas przywitał.
Tak, ogólnie no to było naprawdę dzisiaj fajnie. Jesteśmy już dosyć zmęczeni, no i idziemy spać.
Tak, to już wszystko na dzisiaj. Zatem do zobaczenia. Cześć!
Cześć! Hejka, my właśnie się obudziliśmy.
Tak, ale naprawdę dobrze się spało. A teraz koło godziny 9 powinno nam być już tutaj strasznie gorąco. Ale w związku z tym, że za nami są drzewa, no to po prostu słońce nie nagrzało nam samochodu.
No i mieliśmy jeszcze rozszczelnione okno, także fajnie było. A teraz wychodzimy.
Tak.
Już czas, godzina 10. Wyspaliśmy się. I taki mamy widoczek po otwarciu bagażnika. Tam zostawiamy nasz przedsionek, a my wypływamy rowerkiem na jezioro. Jest fajnie. Ciepły wiaterek wieje.
O, ja tak się położę i...
Woda nam chlapie, płyniemy z dziewczynami. Dziewczyny pedałują.
Więcej siły!
Ciężko jest, dziewczyny?
Tak!
Tosia, ciężko?
Nie!
Nie.
Dobra, zamieniamy się.
Zamieniamy się.
Przejęliśmy stery i pedały i teraz powoli posuwamy się.
Do brzegu.
Tak.
Musimy zaparkować.
Do portu. Dziewczyny dzielne były.
Tak.
Tak!
Dały radę trochę, popłynąć same.
Dały radę.
Ciężko było.
A to sterowały, a to pedałowały. Bez problemu sobie poradziły.
Było łatwo.
Pierwsze koty za płoty.
Na przyszłość trzeba brać więcej.
Tosia, chodź tutaj, będziemy robić zjeżdżalnię. Gotowy?
Dobra, robimy basenik.
Tak, zjeżdżalnia.
I uwaga, czekajcie jeszcze chwilę.
Musimy dobrze uklepać zjeżdżalnię, o.
Dobra, mamy kadr.
Tak.
Tak.
Raz, dwa, trzy, lej!
Uuu, fajnie.
O, wujek tam zostaw taką dziurę.
Zostawiam.
Chociaż tu też będzie taki basenik.
Fajny basenik.
Wujek, pomożesz mi?
A co potrzebujesz?
Fryzbi i wodę będziesz ze mną zlewał?
Bawimy się. Fajna jest zabawa, gorąco. Wiaterku już tutaj nie ma. Bardzo przyjemne. To jest taka kładka. Dosyć duża, taki pomost. Pójdziemy sobie potem na spacerek.
O, świetnie!